Pozdrawiamy. Dzień dobry. Pozdrawiamy z słonecznej Majorki. Majorki. Yy, dzisiaj nasza koncepcja wygląda tak prosto. Tak. Jest bardzo gorąco. Oj, Mówi. No, jest, nie, no, wolę dobrze, nie, wolę dobrze, nie. Dobrze. To, Jest no, bardzo gorąco, bardzo. Tak, tak, tak. Jest bardzo gorąco. Mhm. Więc użyliśmy swoją koncepcję na to, by nam tak. było w tą noc chłodniej. Oczywiście jest to pewien element narodowego sportu tutaj w Hiszpanii. Co za chwilę Państwo zaprezentujemy. na który w ogóle nie wpadli jeszcze. To my, my go wymyśliliśmy. To tak, to, to Ta, jest My na to. My, my go wymyśliliśmy. Zaraz mm -hmm. tam pójdziemy do konsulatu i załatwimy wszystkie papiery. Tak. A tymczasem. by było chłodnie. By było chłodnie. A tymczasem a zaproponuje Państwo. nam nasz tor. Domino. Kto by się spodziewał? Mała rzecz, a cieszy. Będzie naprawdę chłodno, więc przygotujcie się na to. Jeszcze rzucimy okiem. Tutaj na tor. Wygląda, wygląda, wygląda. I na końcu się znajdę, piwko. piwko. Czy ono od nas schodzi? Zobaczcie na chwilę, Państwo. A może tylko element zaskoczenia. Myślę, że nas schodzi. Tak jak każde polskie zimne piwo. Tylko, że to jest. piwo hiszpańskie. <śmianie> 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 Taki mały Edward. Edward Nożycoręki. Adam Jęsiek znaczy się. Zwany Edwardem Nożycorękiem. zapoczątuje to. Efekt do domino. Jestem Edwardem po 22. Po 22. A po dlaczego 23. po 22? Bo życie w Hiszpanii zaczyna się po 22! Proszę Państwa. Trzy, dwa, jeden, akcja. O! O ale chłodno! O Boże, święty. A jajaj, chłodna bryza, to się nie dzieje naprawdę, to się nie dzieje naprawdę, w końcu jakiś wiatr, w końcu jakiś wiatr proszę a, spojrzeć. Nie powiewają. Proszę Państwa. Momentalnie zrobiło się z 38-20 stopni Celsjusza. Widzicie to, co to dla Państwa znaczy? To przejdzie do historii światowej i również polskiej, i hiszpańskiej oczywiście również też. Również, również. A również, co? W Na następnym też. odcinku przedstawimy kolejną koncepcję. Co to będzie? Zobaczcie Państwo sami. Oddajemy go do studia. Halo, Halo Włodku. Halo, Halo Mietku.